Premier Donald Tusk kolejny raz prowokuje, moi drodzy. Premier Donald Tusk pokazał zdjęcie z czerwonym serduszkiem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, oczywiście w serwisie X. I to zdjęcie, na którym widać, jak wnuczek przykleja mu to tutaj do klapy, do sweterka mu przykleja zdjęcie WOŚP, określił, okrasił takim wpisem. Miłość zawsze będzie silniejsza od nienawiści. Prawda, kochani? No moi drodzy, jaki to jest prowokator, moi drodzy. Jaki to jest Tuska prowokator, czyli ta miłość to jest ten Jerzy Owsiak, ta miłość to jest ta Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, a nienawiść to jest tam po tej drugiej stronie, tam Republika, ci prawicowcy, co tam zadają te pytania do Owsiaka. Tam jest nienawiść. Naprawdę? Zobaczcie, to jest to, co mówi Jan Maria Rokita na temat Donalda Tuska. Prowokowanie, ciągłe prowokowanie ludzi, tych najgorszych reakcji ludzkich, które się pojawiają w części społeczeństwa oczywiście, ażeby zaatakować przeciwnika właśnie takimi rzeczami. Nie wspomni Tusk nawet tutaj słowem o tym, ile razy Jerzy Owsiak w sposób nienawistny atakował swoich oponentów. On chciał wystrzelić Krystynę Pawłowicz w kosmos. Pamiętacie to? Albo jak było osiem gwiazdek. Jak leciała w ogóle nienawiść. Kiedy on zaapelował do swoich zwolenników o to? On raz powiedział, że trochę go ci silni razem, już zaczyna go to przerażać, tego już za wiele jest, bo to się potem wymknęło spod kontroli, ale nigdy nie zaapelował do tego, że nie wolno tak wobec polityków PiSu się zachowywać, czy sympatyków PiSu, czy wyborców PiSu. Dlaczego Jerzy Owsiak nie może normalnie odpowiadać na pytania na temat działania swojej fundacji, na temat pieniędzy, które otrzymał od państwa, na przykład na pomoc dla powodzian? Dlaczego on ma być inny? Dlaczego on się ma czuć bezkarny? To jest po prostu wszystko bardzo niedobre, a Tusk takimi wpisami chce jeszcze bardziej podburzyć społeczeństwo do tej dyskusji, chce jeszcze więcej napędzić tych negatywnych emocji. Ja uważam, że to jest wykorzystywanie sytuacji do robienia własnej polityki, do podburzania społeczeństwa. I jeszcze do tego wykorzystuje swojego wnuczka. Okropne. W mojej ocenie okropne.